Cześć, witajcie w pierwszym materiale w 2023 roku. Zapewne jesteście ciekawi, co dla Was przygotowałem. Na początek zapraszam na nową czołówkę. Zanim zaczniemy, krótkie ogłoszenie. Zgodnie z zaleceniami UOKiK pragnę Was poinformować, że ten, jak i każdy inny materiał na moim kanale z serii Prezentacje zestawów jest pewnego rodzaju formą autopromocji. Dzięki tym filmikom możecie zobaczyć, z jaką dbałością o szczegóły mógłby być złożony na przykład Wasz komputer. Jeśli chcielibyście, abym złożył dla Was jednostkę, odpowiednio ją skonfigurował i przetestował, lub jedynie pomógł i wyraził opinię o planowanym zakupie konkretnych podzespołów, to możecie się ze mną skontaktować. Informacje, jak to zrobić, znajdziecie w opisie filmu. A teraz zapraszam do właściwego materiału. Witam Was jeszcze raz. Co prawda mamy początek lutego, a ja dopiero teraz publikuję pierwszy materiał na kanale z serii Prezentacje zestawów, ale mam nadzieję, że się nie zawiedziecie. Prócz bohatera dzisiejszego materiału zobaczyliście m.in. nową czołówkę, która mam nadzieję przypadła Wam do gustu. Dodatkowo zmieniłem formę prezentacji wyników testów, co również mam nadzieję docenicie. Nie ma co dłużej rozprawiać na temat tego, co zmieniło się w samej formie materiałów. Myślę, że możemy spokojnie przejść do tego, co jest najważniejsze, czyli samego komputera. Na początek oczywiście specyfikacja sprzętowa zestawu. Z ogromną przyjemnością przedstawiam Wam w tym momencie najmocniejszego przedstawiciela procesorów na platformę AM5 od AMD, czyli Ryzena 9 7950X. Potężne 16 rdzeni i 32 wątki o bazowym taktowaniu 4,5 GHz. To jest znacząca różnica względem poprzedniej generacji. Tak wydajny procesor powinniśmy obsadzić na odpowiedniej płycie głównej, którą niewątpliwie jest Asus ROG Crosshair X670E Hero. Przepiękna płyta główna, która wyposażona jest m.in. w 4 gniazda dla dysków M2, bardzo wydajną i świetnie chłodzoną sekcję zasilania, do tego łączność bezprzewodową Bluetooth oraz Wi-Fi w standardzie 6E, 2,5 gigabitowy port Ethernet czy cały szereg gniazd USB. A to tylko odrobina informacji o tym, co znajdziemy na pokładzie tej płyty głównej. Schłodzenie tak wydajnego procesora, jakim jest niewątpliwie Ryzen 7950X, nie należy do łatwych zadań. Zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że seria ta ma fabrycznie odblokowane limity mocy, co w praktyce oznacza tylko jedno – ciepło.
Dużo ciepła do odprowadzenia. Dlatego zastosowałem tutaj jedno z najwydajniejszych chłodzeń all-in-one, jakie możemy kupić. Przedstawiam Arctic Liquid Freezer 2 w rozmiarze 420 mm. Zamontowanie tego chłodzenia w obudowie to nierzadko naprawdę dosyć spore wyzwanie. Pamięć RAM to oczywiście standard DDR5, tutaj reprezentowany przez Kingstona Fury. Łączna pojemność to 64 GB w dwóch kościach po 32 GB. Do tego taktowanie 5600 MHz i opóźnienia CL40. Taki zestaw pozwoli nam bez problemu pracować nad wieloma projektami naraz, bez ryzyka utraty wydajności. Dysk systemowy to również jedna z nowości. Mamy tutaj Samsunga 990 Pro w wersji 1 terabajtowej. Jest on odrobinkę szybszy od poprzednika, czyli modelu 980. Myślę, że mimo ostatnich kontrowersji związanych z dyskami SSD od Samsunga, nadal jest to bardzo dobry wybór. Zasilacz może nie posiada tak imponującej mocy na tle innych podzespołów, bo mówimy tutaj o raptem 750 W, ale to dlatego, że w zestawie zostanie zamontowana karta Quadro, która nie pobiera dużo prądu. Pełna nazwa modelu zasilacza to Corsair RM750X. Całą jednostkę zamkniemy w obudowie, którą już widzieliście na kanale, czyli Phanteks P500A. Jest to jedna z niewielu skrzynek, w której możemy zamontować chłodzenie AIO o rozmiarze 420 mm. W dodatku nie jest ona aż tak droga jak na te możliwości, które nam daje i prezentowaną jakość. Skoro mamy już specyfikację sprzętową, możemy swobodnie przejść do ujęć z montażu. A ja poproszę Was w tym momencie o pozostawienie śladu po sobie. Możecie to zrobić w formie subskrypcji na kanale, łapki pod materiałem czy komentarza. Każda taka aktywność niewątpliwie pomaga mi rozwijać kanał, za co serdecznie dziękuję.
Teraz przed Wami nowa forma przedstawiania wyników testów. Z czasem rozwinę ją i zobaczycie tutaj również testy w wybranych grach.
No i widzimy się ponownie w podsumowaniu. Mam nadzieję, że pierwszy film na kanale w 2023 roku Wam się spodobał, a prezentowany komputer zrobił na Was wrażenie. Nie ukrywam, że na mnie seria Ryzenów 7000 takie wrażenie zrobiła, głównie pod względem wydajności, a nie zapominajmy, że jest to pierwsza seria procesorów na podstawkę AM5. Już nie mogę doczekać się kolejnych, które mam nadzieję będą jeszcze bardziej wydajne od tego, co w tym momencie możemy zobaczyć. Chciałbym jeszcze na koniec podziękować panu Robertowi, dzięki któremu miałem możliwość i przyjemność złożyć tą jednostkę, oraz wszystkim Wam, którzy dotrwali do tego momentu. Nie pozostaje mi nic innego w tym momencie, jak życzyć Wam wszystkiego dobrego i powiedzieć trzymajcie się, na razie.